Wiosną dwa tysiące szesnastego roku w spokojnym miasteczku Fort Worth, położonym w stanie Teksas, doszło do brutalnego i okrutnego morderstwa, które zszokowało nawet najbardziej doświadczonych śledczych. Będziesz zszokowany, gdy dowiesz się, kto był jej katem. Ofiarą zbrodni była młoda matka Elizabeth Paula Arellano, która pracowała jako ratownik medyczny. Okoliczności tragedii były tak dziwne, że początkowo policja wysunęła nawet teorię, że Elizabeth mogła popełnić samobójstwo. Jednak taka teoria nie pasowała do zeznań osób, które stały się przypadkowymi świadkami tej tragedii. Śledczy musieli włożyć wiele wysiłku, aby wyjaśnić sprawę i wysłać przestępcę na ławę oskarżonych. Jednak biorąc pod uwagę brutalność zbrodni, którą popełnił, wydany wyrok wydawał się zbyt łagodny i niesprawiedliwy. Elizabeth Paula Arellano urodziła się szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w amerykańskim mieście Fort Worth w Teksasie. Dorastała ze swoimi dwiema siostrami Alessandrą i Giovanną, z którymi zawsze była praktycznie nierozłączna. Ojciec biologiczny Elizabeth opuścił rodzinę, gdy była bardzo młoda, nie interesował się losem swojej córki. Nie kontaktował się z nią w żaden sposób. Wkrótce jej matka Juanita ponownie wyszła za mąż za mężczyznę o imieniu Fidel, który adoptował jej dzieci i traktował je jak własne. Elizabeth miała bardzo dobre relacje ze swoim ojczymem, który wspierał ją i pomagał we wszystkim. W szkole średniej poznała chłopaka o imieniu Rudolf Arellano, z którym wkrótce nawiązała relacje. Mężczyzna był prawie osiem lat starszy od niej, co nieco zakłopotało rodziców Elizabeth. Nie ingerowali jednak w ich związek, ponieważ mężczyzna wydawał im się dobry i godny zaufania. W wieku szesnastu lat, ledwo po ukończeniu szkoły, kobieta poślubiła swojego chłopaka. Para miała czworo dzieci, trzech synów i córkę. Pomimo pojawienia się licznych potomków, Elizabeth nie zamierzała zostać gospodynią domową. Pamiętała swoje marzenie z czasów dzieciństwa. Kobieta ukończyła szkołę medyczną i dostała pracę jako sanitariuszka, planując zdobyć wyższe wykształcenie, aby zostać lekarzem. Elizabeth była uprzejma i pobożna, wychowana w tradycjach chrześcijańskich. Regularnie zabierała swoje dzieci do kościoła, zaszczepiając w nich miłość i współczucie dla bliźnich. Rodzina i przyjaciele scharakteryzowali ją jako osobę bardzo wrażliwą, zawsze gotową do pomocy. Ich małżeństwo z Rudolfem wydawało się trwałe i szczęśliwe, ale po trzynastu latach wspólnego życia związek ten zaczął dosłownie pękać w szwach.
Rudolf wcześniej był zazdrosny o swoją młodą żonę, próbując ją kontrolować, ale z czasem jego zachowanie stało się po prostu nie do zniesienia. Wiosną dwa tysiące szesnastego roku Elizabeth, po kolejnej scenie zazdrości zorganizowanej przez męża, zabrała dzieci i przeniosła się do domu swoich rodziców. Rudolf podjął próbę pogodzenia się z żoną, ale młoda kobieta była zmęczona tolerowaniem jego napadów złości. W dodatku nie chciała, aby dzieci prawie codziennie słuchały kłótni rodziców. Zebrała się na odwagę i oficjalnie złożyła pozew o rozwód. Kilka dni po tym, jak Elizabeth zabrała dzieci i złożyła pozew, tajemniczo zaginęła. Według przyjaciół i rodziny była w dobrym nastroju i aby odwrócić swoją uwagę od problemów rodzinnych i rozwodu, postanowiła po pracy pójść z kolegami do lokalnego klubu. W piątkowy wieczór piętnastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku dwudziestoośmioletnia młoda matka w towarzystwie przyjaciół udała się do lokalu, gdzie tańczyła i dobrze się bawiła. Nie tknęła alkoholu, ponieważ planowała wrócić do domu własnym samochodem, którym przyjechała do klubu. Elizabeth wróciła do domu po północy. szesnastego kwietnia, po zaparkowaniu samochodu, zadzwoniła do swojej przyjaciółki, z którą spędziła wieczór w klubie i powiedziała jej, że dotarła już do domu i że nic jej nie jest. Elizabeth odłożyła słuchawkę, ale nie weszła do domu. Następnego ranka jej matka Juanita była bardzo zaniepokojona, gdy odkryła, że jej córki nie ma w domu. Wiedziała, że Elizabeth planowała spędzić wieczór z przyjaciółmi, ale jej córka powinna była wrócić dawno temu. Samochód był zaparkowany przed domem, co oznaczało, że Elizabeth wróciła z klubu. Kiedy kobieta podeszła do samochodu, okazało się, że nie był zamknięty. Kluczyk nadal tkwił w stacyjce, a w środku na siedzeniu znajdowała się torebka i telefon komórkowy jej córki. Naturalnie nie mogła zostawić swoich rzeczy osobistych w otwartym samochodzie, co oznaczało, że stało się coś strasznego. Kobieta natychmiast zadzwoniła na policję, zgłaszając zaginięcie. Policja wierzyła, że uda im się rozwiązać sprawę dzięki świeżym śladom. Ponadto wciąż istniała nadzieja, że Elizabeth żyje, ponieważ w samochodzie nie było krwi ani śladów walki. Pierwszą rzeczą było odtworzenie w najdrobniejszych szczegółach chronologii wydarzeń tego wieczoru i nocy. Aby prześledzić całą trasę Elizabeth, znaleźć i przesłuchać wszystkich możliwych świadków. Najpierw przesłuchano przyjaciół i kolegów młodej kobiety, z którymi spędziła wieczór przed jej zniknięciem. Podali dokładną godzinę, kiedy wróciła do domu, ponieważ sama Elizabeth zadzwoniła, mówiąc, że bezpiecznie dotarła na miejsce. Ponadto w telefonie komórkowym zaginionej znaleziono kilka połączeń i wiadomości od jej byłego męża, Rudolfa Arellano, który uporczywie próbował się z nią skontaktować tej nocy, ale Elizabeth nie odpisała na nie.
Funkcjonariusze policji udali się do domu Rudolfa, aby dowiedzieć się, gdzie był i co robił poprzedniego wieczoru i nocy. Według mężczyzny był on w kontakcie ze swoją byłą małżonką, która obiecała, że przywiezie do niego dzieci na weekend, ale potem przestała odbierać telefon i myślał, że zmieniła zdanie. Alibi Arellano było wątpliwe. Według niego tego wieczoru siedział z przyjacielem w lokalnym barze, a około północy wrócił do domu i poszedł spać. Jego przyjaciel i kilka innych osób, które spędzały czas w tym samym lokalu w piątek, potwierdziło, że Rudolf rzeczywiście tam był. Gdzie poszedł później, nikt nie był w stanie powiedzieć. Mężczyzna zapewnił, że poszedł do domu, ale ponieważ mieszkał teraz sam, nie było nikogo, kto mógłby to potwierdzić. Więc policja nie zamierzała wykluczyć pana Arellano z listy podejrzanych. Poza tym nie wydawał się zdenerwowany ani zmartwiony. Było jasne, że on i Elizabeth byli w trakcie rozwodu, ale byli małżeństwem od wielu lat, była matką jego dzieci i dziwne było, że jej zniknięcie go nie dotknęło. W każdym razie w noc zaginięcia młodej matki wędkarz zadzwonił do służb ratunkowych, aby zgłosić dziwny incydent, którego był świadkiem. Mężczyzna powiedział, że siedział sam z wędką na moście, który jest częścią autostrady międzystanowej. Gdy około wpół do czwartej nad ranem zauważył samochód wjeżdżający na most, który zatrzymał się, a następnie kierowca wyciągnął coś dużego, co wyglądało jak człowiek, i wrzucił to do wody. Wydawało mu się również, że coś nieporęcznego i najwyraźniej ciężkiego było przywiązane do tej osoby. Ponieważ świadek znajdował się w dużej odległości i wciąż było ciemno, nie mógł dostrzec szczegółów, ani marki, ani numeru rejestracyjnego samochodu. Na moście wiał silny wiatr, więc mężczyzna nie mógł nic usłyszeć. Wkrótce inny świadek został odnaleziony. Podczas nocnego spaceru z psem w pobliżu mostu nie widział, co działo się na samym moście. Jego uwagę zwrócił przejmujący krzyk, następnie zobaczył coś dużego lecącego w dół z mostu, po czym nastąpił plusk. W oparciu o zeznania świadków policja postanowiła zbadać dno stawu w pobliżu mostu. Kilka godzin później nurkowie natknęli się na ciało z masywnym kawałkiem betonu przywiązanym do szyi liną. Gdyby nie zeznania przechodnia i wędkarza, jej ciało prawdopodobnie nie zostałoby odnalezione zbyt szybko lub nie odnaleziono by go w ogóle, ponieważ ciężar nie pozwalał na unoszenie się ciała na powierzchni wody. Następnie pojawiła się wersja, że młoda kobieta zdecydowała się na popełnienie samobójstwa. To założenie było jednak błędne, ponieważ nie pasowało do zeznań świadka, który widział, jak ktoś wrzuca ją do wody, ani do słów krewnych, którzy zapewniali, że Elizabeth miała wielkie plany na życie i nigdy nie zrobiłaby tego swoim dzieciom i rodzicom. Elizabeth wciąż żyła, gdy kawałek betonu został przywiązany do jej szyi i zrzucony z mostu.
Świadczą o tym wyniki medycyny sądowej, które wykazały, że młoda kobieta udusiła się oraz zeznania mężczyzny, który słyszał jej rozpaczliwy krzyk, gdy leciała w dół mostu. Ale kto i z jakiego powodu mógł tak brutalnie zamordować matkę czworga dzieci? Nie brano pod uwagę kradzieży, ponieważ nie zabrano żadnych rzeczy należących do Elizabeth. Pojawiły się sugestie, że zabójca mógł zauważyć Elizabeth w klubie, a następnie poszedł za nią do domu lub ktoś pilnował jej domu, czekając na jej powrót. Mąż zmarłej nadal upierał się, że w noc morderstwa spał w swoim domu i nie miał nic wspólnego ze zbrodnią. Jednak śledczy nadal nie wykluczali Rudolfa z grona podejrzanych, ponieważ nie miał alibi. Jego zachowanie rodziło coraz więcej wątpliwości. Na pogrzebie mężczyzna udawał, że płacze nad trumną swojej byłej żony, mówiąc, że chciałby być na jej miejscu lub umrzeć razem z nią. Nawet siostra Elizabeth uwierzyła w szczerość jego słów. Ponadto Rudolf aktywnie pomagał w utworzeniu fundacji charytatywnej, aby zebrać fundusze na ceremonię pożegnania żony. Po pogrzebie, kiedy mężczyzna został ponownie wezwany do złożenia zeznań, wyglądał już i zachowywał się zupełnie inaczej, jakby nic złego nie wydarzyło się w jego życiu. Po szczegółowym zbadaniu wszystkich nagrań z ostatniego dnia ustalono, że samochód tej samej marki i koloru co auto Rudolfa odjechał spod domu jej rodziców około trzeciej nad ranem. Sąsiadka przypomniała sobie również, że widziała samochód zaparkowany na drodze w pobliżu domu zmarłej. Ponadto ustalono, że następnie pojechał w kierunku tego samego mostu, z którego wyrzucono kobietę. Okoliczność ta zrodziła wiele pytań, a kiedy śledczy zażądali danych z telefonu komórkowego Rudolfa w noc przestępstwa, wątpliwości pojawiło się jeszcze więcej. Okazało się, że mężczyzna wykonał tej nocy kilka połączeń, najpierw w pobliżu miejsca pracy Elizabeth, a następnie w pobliżu domu swojej teściowej i teścia. Wysłał byłej żonie kilka wiadomości, próbując dowiedzieć się, kiedy wróci, ale jego wiadomości pozostały bez odpowiedzi. Najwyraźniej śledził ją i ostatecznie zdecydował się poczekać na jej powrót pod domem rodziców Elizabeth. Policja w końcu miała wystarczające dowody, aby aresztować byłego męża jako głównego podejrzanego i zabrać go na posterunek w celu dalszego przesłuchania. Jednym z kluczowych świadków w sprawie był najstarszy syn Elizabeth i Rudolfa, kiedy chłopcu pokazano linę usuniętą z szyi jego matki. Chłopiec stwierdził, że widział ją wcześniej na podwórku w domu ojca. Dobrze ją pamiętał, ponieważ bawił się nią. Ponadto chłopiec rozpoznał kawałek betonu, który leżał w ich ogrodzie krótko przed wymianą ogrodzenia. Śledztwo wykazało, że mężczyzna czekał na swoją byłą żonę pod domem jej rodziców i uprowadził ją, zanim zdążyła wejść do mieszkania. Wepchnął ją do swojego samochodu, w którego bagażniku przygotował już linę i beton. Następnie pojechał na most, aby dokonać zbrodni, spodziewając się, że pozostanie niezauważony.
Pomimo dużej ilości dowodów i zeznań świadków potwierdzających jego winę, Rudolf zaprzeczył jakiemukolwiek udziałowi w morderstwie. Nadal upierał się, że był w domu tej nocy. Biorąc pod uwagę okrucieństwo, mężczyźnie groziła kara śmierci. Następnie za radą swojego prawnika zdecydował się przyznać do wszystkiego i współpracować ze śledczymi, aby złagodzić wyrok. Dopiero w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku były mąż przyznał się do winy w sądzie i szczegółowo opisał, w jaki sposób porwał i zamordował swoją byłą żonę i matkę, czwórki ich dzieci. Juanita, która była na sali sądowej i słuchała jego historii, zemdlała, a Alessandra i Giovanna nazwały zabójcę swojej siostry potworem. Sam mężczyzna, choć przyznał się do winy, nie czuł wyrzutów sumienia. Mówił o swoim morderstwie spokojnie i chłodno. Nie przeprosił i nie wyjaśnił motywu swojego strasznego czynu. Sąd skazał mordercę na dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego. Członkowie rodziny Elizabeth uznali taki wyrok za dość łagodny. Zaznaczyli, że wybaczają Rudolfowi, bo nie chcą, by ich serca wrzały nienawiścią. Jej rodzice i siostry są teraz odpowiedzialni za wychowanie dzieci zmarłej kobiety.